My Summer Car, gra, która pojawiła się 24 października 2016 roku na Steamie. Gra przez 8 lat miała dużo aktualizacji, od dodania skoczni narciarskiej przez dodania różnych obrazów w domu, aż po wydanie finalnej wersji 1.0, która zamknęła grę we wczesnym dostępie na Steamie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam rzeczy, które pojawiły się w najnowszej aktualizacji. Zwiększono bezpieczeństwo obszarów punktów kontrolnych policji, dodano parkingi na autostradzie. Od teraz ciężarówki na autostradzie będą miały mniej kolizji. Dodano dźwięk eksplozji opony i zwiększono głośność toczenia się opony. Od teraz motorynka będzie pobierać więcej paliwa. Fleetari zabierze teraz ferndale i klucze z powrotem, jeśli gracz będzie je miał zbyt długo. Osa może teraz wlecieć, jeśli drzwi domu są otwarte. Drzwi pubu zamykają się teraz automatycznie po zamknięciu pubu. Dodano linie głosowe dla kuzyna. Kuzyn może teraz zostać naszym współwięźniem. Dzięki za oglądanie, jeżeli film Ci się spodobał, zostaw suba i łapkę w górę.
No niin. Joo. Kaikki mukaan.